Bardzo się cieszę z zaproszenia na dzisiejszą wystawę. To bardzo fajna inicjatywa. Można podziwiać stare motocykle, można poczytać o historii. To już sto lat, kiedy żużel przywędrował do nas z dalekiego kontynentu. Polska dzisiaj jest numerem jeden i mam nadzieję, że tak zostanie.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować za możliwość wzięcia udziału w tak wspaniałym wydarzeniu, stulecie żużla, wspaniała inicjatywa. Bardzo chciałbym podziękować firmie Nice za organizację tej wystawy.
Cieszę się, że firma Nice, która ma siedzibę w Pruszkowie, może i włącza się intensywnie w promowanie sportu nie tylko w Pruszkowie, ale również sportu przez duże S, jakim jest żużel. Speedway Polska to Nice Polska.
Jesteśmy w Pruszkowie, w hali magazynowej Nice. Postanowiliśmy przy okazji zorganizować stulecie sportu żużlowego, obchody, które współorganizujemy razem z Polskim Związkiem Motorowym. Warto wspomnieć, że Polska jest w tej chwili liderem światowego speedwaya, dlatego wiwat sport żużlowy i myślę, że mam nadzieję, że do zobaczenia przy kolejnych okazjach w kolejnych miastach.
Przy okazji wystawy z okazji stulecia sportu żużlowego zaprosiliśmy do naszej siedziby dzieci i młodzież z okolicznych szkół. Pokazaliśmy im nie tylko, jak na przestrzeni ostatniego wieku zmieniał się ten sponsorowany przez nas sport, ale także zaprezentowaliśmy naszą firmę, podstawowe produkty oraz to, czym zajmujemy się na co dzień. A zakończyliśmy podstawowym szkoleniem na temat systemu inteligentnego domu.